Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj w tym odcinku zobaczymy sobie, ile godzin spędziłem na grze, yy, grając w sumie w Brawl Stars, ile tam mam godzin i który jestem yy, na świecie pod względem właśnie godzin yy, spędzonych w grze. Wszystko sobie sprawdzimy na yy, stronie, nazywa się ona Brawl Stars Ninja. Yy, coś takiego, oczywiście link będziecie mieli do strony w opisie, także wy też sobie będziecie mogli sprawdzić, ile wy spędziliście godzin na, yy, na grze właśnie i jak u was tam wygląda profil. Wszystko sobie zobaczymy, ale na samym początku zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i możecie napisać, jak sprawdzicie, ile wy macie godzin spędzonych na Brawl Stars. E, w sumie zobaczycie, ile ja będę miał, więc możecie napisać, ile wy macie e, spędzonych godzin w Brawl Stars. Oczywiście teraz gram w Brawl Stars zdecydowanie mniej niż kiedyś, ale zobaczymy sobie, ile przez tą całą moją grę zgromadziłem w sumie sobie tych godzin. Na początku sobie zrobimy po prostu te tego, te dwa dzienne questy, które tutaj mam. Uleczyć trzydzieści tysięcy e, życia Poco i pokonać dziewięciu przeciwników na duo. Myślę, że ten pierwszy quest pójdzie nam e, ekspresowo, bo sobie polecimy, będę po prostu wchodził w tą, e, w strefę, żeby po prostu jakieś tam obrażenia leciały. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije i że uda mi się to zrobić na raz tak naprawdę, fajnie by było. E, zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie. No niestety, Sandy już leci. Ja sobie odpalam gadżet, może uda się tutaj... A nie, nie odpaliłem gadżetu. Aj, nie, nie, <laughs> o, widzieliście. Przed odcinkiem zmieniłem sobie Star Power, którym grałem, a gdybym grał damage'em, to bym Sandy porobił. Niestety tutaj się nie udało w sumie tego questa w ogóle zrobić, bo padłem tak naprawdę, minus osiem. Ale nad puchary totalnie nie patrzę, czekajcie, zmienię sobie może rzeczywiście ten e, Star Power na damage, bo gdybym miał damage, to bym porobił. E, na puchary nie patrzę, po prostu chcę sobie tego questa e, zrobić jak najszybciej. Tutaj niestety nie pykło, bo Sandy Colt od razu polecieli w sumie w moją stronę, a ja chcę sobie po prostu tylko do e, strefy wejść. Okej, fajnie było te dwa Power Cubesy zgarnąć. E, tylko mam nadzieję, że ten Crow tutaj nie przyjdzie. Chyba nie, jeszcze dwa strzały. O nie, dobra, zepsułem tutaj, jeden poleciał w ogóle w górę, ale dobra, nieważne, mamy tutaj dwa Power Cubesy, sześć tysięcy czterysta H P, lecimy oczywiście do strefy. Może akurat jeszcze uda się jakieś puchary na plus zgarnąć. E, to by było fajne, jakby się przeciwnicy szybko dosyć wybili. Widzicie, gadżet odpalam, wchodzę w strefę. Ona mnie dosyć sporo robiła, dwa tysiące sto, teraz się, teraz czekam na leczenie po prostu. No i tak cały czas. E, mam nadzieję, że uda się tu tego questa w tej rundzie zrobić. Piąte miejsce, więc już prawdopodobnie nic nie stracę. Plus jeden, piąta ranga i już zobaczymy, czy mamy. Mamy, okej, dwadzieścia pięć tysięcy e, heala w jednej rundzie poszło. Niestety, tak jak, jak widzieliście zresztą, pierwsza runda trochę nie pykła, tam polecieli za mną. <laughs> W sumie w tą stronę co ja, ale nieważne, bo tu już mamy w drugiej rundzie zrobionego questa. E, przynajmniej tego jednego. I teraz sobie lecimy z tym drugim questem pokonać dziewięciu przeciwników. Wiecie co? Myślę, że jakąś e, inną postać sobie wybiorę. Polecimy sobie Colette, wiecie, polecimy sobie, zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Najwyżej zmienię. Chyba wiecie co, ta Colette nie będzie tutaj dobrym pomysłem, bo tam już widziałem, że żadnych tanków nie ma. A też w sumie dziewięć killi to jest trochę. Okej, czy to będzie? Nie, to nie będzie mój pierwszy kill. Czy potem Poco będzie moim pierwszym killem? Dawaj, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, mamy. Pierwszy kill jest zrobiony. Jeszcze tylko osiem. Dobra, zbieramy Power Cubesy. Tutaj na Mike Walczy, niech on tam tylko uważa, że ze środka go nikt y, nie zaatakował. Okej, dosyć szybko, trzy teamy tu zostały. Ajajaj, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra, dostał drugi kill. Tutaj gadżet nawet ładnie y, ta Max użyła, y, bo w sumie nie dostała obrażeń za mój pierwszy wjazd. Dawaj, jest mój, dobra, trzeci kill, więc jest, jest całkiem dobrze. Obijemy sobie tego, bo wjazd. Aj, niestety to nie będzie kill, bo, bo padł w strefie, niestety. Nie, przynajmniej tak mi się wydaje, że tutaj nie zaliczy, bo jednak wydawało mi się, że on, że ja go y, wepchałem do tej strefy i on przez strefę padł. Ale zobaczymy, na razie mamy trzy z tym, bo jeżeli by zaliczyło, mamy cztery. Okej, no ten Sprout dosyć spore te obrażenia bije. Dobra, bijemy, bijemy tego, bo mamy. Dobra, teraz na pewno ja go zabiję. No i niestety ten Sprout mnie zabił. Mamy walkę y, throwerów, Sprout na Dynamike'a, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy on tutaj ogra? Nawet ładnie tego Sprouta teraz obił. Y, niestety bez żadnych power cubesów to jest trochę lipa. Dobra, wjazd od razu y, ultem, lecimy za tym Sproutem, dawaj, dawaj, aj niestety, nie, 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 wow, dobra. <laughs> Jeszcze bym dostał od tego meteorytu i bym padł, ale nie, dobra, to jest raczej wygrane, jeszcze mogę sobie zautoaimować. Mamy go? Nie mamy go, nie mamy go, teraz go mamy, dobra. E, chyba pięć killi powinno być, tak mi się wydaje w jednej grze, więc myślę, że całkiem nieźle, plus dziewięć. Tak, mamy pięć killi, jeszcze cztery kille i... I będzie questik zrobiony, zobaczymy sobie, ile ja mam tam godzin spędzonych na Brawl Stars i które miejsce mam na świecie pod, yy, pod względem w sumie yy, godzin spędzonych na Brawl Stars. Yy, jest trochę tych godzin nastukanych, ale to zobaczycie na sam koniec. Teraz lecimy z drugą grą, mam nadzieję, że w sumie tu już się uda zrobić tego questa. Jeden kill niestety, więc jeszcze trzy kille muszę zrobić. sześć killi na dziewięć, dobra, nie gramy z tym krałem, lecimy dalej. Dobra, mamy Bulla, Colta po prawej, więc myślę, że możemy ich zaatakować. E, jako pierwszych, okej, oby ten Colt spał. Aj, niestety wstał. Więc no, tu się nie uda, niech ta Bibi, okej, Bibi nam zebrała power cubesy. Ja też trafić nic nie mogę. Oj, ale się wpakowałem. No i się wpakowałem nieźle. Między dwóch tu akurat to zepsułem, niepotrzebnie tak agresywnie. Oj, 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 czy ten Mortis? Oby nie, oby nie, bo będzie minus. No ale trochę problem teraz mamy. Chociaż Bibi przeżyła, no ja to zepsułem totalnie na tego Colta i Bulla. To akurat było bez sensu, dobra. Mamy ten ból dostał. Ajajaj, niestety teraz nie padł. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, mamy jednego killa. Chociaż jednego jak na razie. Może teraz tego Colta, wiecie, nie, ja nie będę teraz yy, atakował tego Colta. Poczekam sobie na spokojnie na Bibi, żeby nie dostać tutaj jakiegoś głupiego minusa czy coś, żeby, żeby głupio tego nie zepsuć. Poczekamy sobie trzy, dwa, jeden, no i mamy już, lecimy. Tego bula trzeba ubić. Na tym bólu mogę sobie robić... Oj, nie, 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 to, to było, to było totalnie złe yy, zagranie z mojej strony, ult w ścianę.
Tego Bulla, no ja bardzo bym tutaj chciał tego Bulla ubić. Jackie tu wyleciała. Oj, nie, nie, raz dostanę i po mnie. Dobra, całe szczęście nie dostałem, ale nie tym mocniejszym atakiem od tej B. Dobra, trzeba uważać, bo oni po dziesięć siedzą na środku. Więc jest trochę problem. Dobra, trzy drużyny, trzy drużyny, jeszcze Jackie dwanaście, Bull pada. Nie, wiecie co, prawdopodobnie uda się tutaj drugie miejsce zrobić. Yy, ale jeszcze... Dobra, jest, mamy drugi kill, jeszcze jednego killa mi brakuje. Tu już nie ma szans w ogóle, więc szybko tutaj poddajemy, bo nie chcę, żeby też odcinek trwał za długo. Te kille właśnie, tak jak mówiłem, trochę się przedłużają, bo jednak no ciężko jest zrobić te kille. On będzie chyba chciał zebrać tego Power Cubesa, tak mi się wydaje. Można było spróbować tą pamkę ubić, o teraz właśnie. Dobra, mamy, mamy, to ja zabiłem czy nie tą pamkę? Tak, ja, dobra, mamy questa zrobionego. W końcu teraz tylko, żeby tego nie zepsuć. Nie przegra, dobra, wiecie co? Nie, wow. Prawie wpadłem pod meteory, dobra, mamy questika zrobionego. Teraz tylko jakoś to e, ugrać na drugie miejsce, chociaż, chociaż trzecie też by nie było najgorsze. Chyba zero by było za to. Okej, czyli ma jednak ga gadżet ten drugi, dobra, tam padł ktoś, Karl padł. E, czy ten pingwin? Dobra, no i mamy drugie miejsce, no i widzicie, akurat ładnie się tutaj udało, pingwin tam wymęczył. Mamy zrobiony tutaj questa plus siedem, także teraz, o i jeszcze Colette dwudziesty trzeci rank, więc dobrze. Plus jeden, no i mamy zrobionego questa, tak jak w sumie już mówiłem. Także teraz przechodzimy zobaczyć, ile mam godzin yy, właśnie spędzonych w Brawl Stars i który na świecie jestem właśnie pod względem godzin. Dobra, jesteśmy już na stronie Brawl Ninja. Ja sobie już tutaj kliknąłem yy, topkę pod względem godzin spędzonych na grze. Yy, tutaj pierwszy jest Landy, trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć godzin, więc całkiem w sumie zobaczcie, jaką ma przewagę nad drugim, nad drugim yy, graczem, więc no dosyć spora. A ja jestem gdzieś tutaj na pięćdziesiątym szóstym miejscu, dwa tysiące pięćset godzin spędzonych na Brawl Stars. Jak widzicie, pięćdziesiąte szóste miejsce mam pod względem e, godzin na świecie, więc myślę, że całkiem okej. Tak wygląda moje tutaj e, statystyki w sumie. E, teraz jak widzicie, Battle Log tutaj nie wiem, czemu pokazuje przegrane, skoro były tutaj te drugie miejsce, a chyba nie wiem, czy to zalicza też jako przegrane, w sumie nieważne, ale jak widzicie, pięćdziesiąte szóste miejsce mam na świecie pod względem levela, więc myślę, że całkiem nieźle. Więc możecie napisać, ile wy macie godzin spędzonych w Brawl Stars, w sumie sprawdzając sobie na tej stronie, pamiętajcie, że link macie w opisie. Zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli ten odcinek wam się też spodobał. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.